E, mocno odda. E, tak więc halo, halo. Halo, halo.
Halo, halo?
Cześć Borys.
O, cześć, cześć, cześć. Tylko słyszę chyba trochę swoje echo, ale to tak już chyba musi zostać.
E, a nie oglądasz nas, tylko na telefonie, tak?
Nie, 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 od ciebie słyszę z głośnika.
E, to bardzo bym prosił o lekkie przyciszenie e, Bedoesa, tak żeby się nie słyszał. E, e, tak, jesteśmy na wizji.
Super, ja, dzięki wielkie. Już jesteśmy na wizji? To cześć, siemano panowie, siema Boxdel, siemano Amadeusz, siema Filipek.
Cześć, cześć.
Cześć.
Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że jakby tutaj nie będę już roztrząsał tej sytuacji, którą przeżywałeś, Filip, tej solówy, kurwa, na której się obsrałeś i na której z krzaków wy, wyskoczył guzior twój przydupas. Eee, I to zostało, poczekaj, cichutko, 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 poczekaj, bo ja się nie będę z tobą kłócił, mordo, ja się nie będę z tobą kłócił.
O, chłopie, grubo lecisz, stary. Możesz dostać naprawdę w pizdę, ty kurwa. Ale co ty się nie kłócisz, stary?
Słuchaj.
Ty jesteś kurwa farmazoniarzem, sam przyjechałeś tam na dwa auta, pizdo, kurwa.
Okej, okej, jestem farmazoniarzem, nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu.
Chciałeś ze mną, chciałeś z Jurko... Co, nie miałeś kolegów, stary? Przecież Guzior podszedł wyjaśniać cię, kurwa, do tych kolegów, debilu.
Mówię, nie ma problemu, mówię, nie ma problemu.
Powiedział, nie ma problemu, powiedział, nie ma problemu.
Mówię, nie ma problemu.
Aha.
Mówię, nie ma problemu, już się nie kotłuj, spokojnie, Filip, słuchaj, uspokój się. Bo ty, twoje wyświetlenia, mordo, mordo.
O Jezu, zaczyna się ta populistyczna gadka, kurwa. No dobra, no mam słabe wyświetlenia, stary, dostałem...
Ale nie o to mi chodzi, daj mi powiedzieć jedną rzecz, już przestań, kurwa, mi wchodzić w słowo, pajacu. Posłuchaj, ty, twoje wyświetlenia i twoja tożsamość, wszyscy zostaliście w momencie, w którym był ten beef, stary. Twoja nowa płyta, osiemnaście tysięcy, dwadzieścia osiem, siedemnaście tysięcy, dwadzieścia pięć.
Mówisz o epce, chłopie, która została wrzucona na kanał Kekoliki.
Posłuchaj, bo, ale to nie ma znaczenia epkę, ja mogę nagrać epkę, na której puszczam bąki, kurwa, i będzie miała więcej.
Ale ja w chuju to mam, całe twoje życie jest, stary, kurwa, puszczaniem bąków, stary.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie, okej, całe moje życie, okej, okej.
Prujesz się, a znowu będziesz wyjeżdżał w bagażniku, kurwa, i taka jest prawda.
Słuchaj, mordko, mordko. O Jezu, wyjeżdżam w bagażniku, ale powiedziałeś, ale powiedziałeś, super.
O Jezu, no co, nie było tak, kurwa, wielki gangsterze, że się prułeś, kurwa, przez telefon do menedżerów, kurwa, a potem obsrany, kurwa, wracałeś w bagażniku.
Daj coś jeszcze, daj coś jeszcze. Daj coś jeszcze, dobra, słuchaj, słuchaj, ale uspokój się, uspokój się. Uspokój się, dobra, w bagażniku obsrałem się, ćpam, rucham czternastolatkę, ale widzisz, to wszystko było w tamtym roku.
Udup, uspokój się, kurwa. Ale dlatego, bo się prułeś, debilu, kurwa.
Ale to wszystko było w tamtym roku.
Ja bym się nie pruł, stary. Próbowałbym normalnie rozmawiać.
Ale to wszystko było w tamtym roku. To było w tamtym roku, jest inny czas, a ty tam zostałeś, więc Filip, słuchaj, wróćmy na chwilę na ziemię, posłuchaj. Ucałuj Boxdela w rękę, halo, słuchaj, mnie jestem. Słuchaj, Filip, ucałuj Boxdela w rękę, bo gdyby nie on, to by, ty byś nie miał co do garnka włożyć, ty się kurwa skończyłeś już wszędzie.
Ty, kurwa, sam jesteś tym garnkiem i to jeszcze przy grubym, przy głupie, kurwa.
No dobrze, jestem garnkiem, ale mi powiedziałeś, powiedz mi, że, powiedz mi jeszcze, że jestem dzbanem, kurwa.
To po pierwsze, stary, ja nie zarabiam, a zamknij mordę. Dobra, skończyłeś już swoją wypowiedź, kurwa, swój monolog, który robisz.
Powiedz mi chuj wie co, ale daj mi skończyć, daj mi powiedzieć jedno zdanie, bo ja chcę powiedzieć jedną rzecz, a ty mi nie pozwalasz cały czas powiedzieć jednej rzeczy, karakanie pierdolony, posłuchaj chwilę. No posłuchaj, daj mi powiedzieć jedną pierdoloną rzecz.
Mów, mów.
Muzycznie się skończyłeś. We freestyle już każdy ma wyjebane twój, to Fame M M A to jest jedyna rzecz, która daje ci jeść. Nikt się nie będzie z tobą bił, nikt się nie będzie z tobą bił, nikt się nie będzie z tobą bił na żadnym Fame M M A, a powiedz, a powiesz jeszcze raz, powiesz jeszcze raz, kurwa, na moich przyjaciół przydupasy, to nie będziesz miał walki.
Ty się biłeś, kurwa, ze mną i się zachowałeś jak pizda, stary.
I wiesz co zrobię?
No to dawaj, stary, kurwa, no mieszkam we Wrocławiu na Zakrzowie, chłopie, chcesz, kurwa, to przyjeżdżaj, dobra.
Zapłacę Boxdelowi, kurwa, żebyś ty nie miał walki, żebyś ty nie miał walki, rozumiesz?
No.
Chuj ci w dupę, kurwa.
Dobra, dla ciebie to przyjemność, jakbym ci tak powiedział.
Stary.
Gruby, gruby, bo cukier skoczy, kurwa, znowu, stary, znowu.
O Jezu, dobrze, no o Jezu, o jestem pedałem, kurwa, o ja pierdolę.
Pedale jeszcze powiedz do mnie.
O!
Już, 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 już.
Powiedział tolerancyjny
Pedale powiedz do mnie.
E,
bedoes, jak mnie nazwałeś?
Ale ty, ale ty nie słyszałeś, co ja powiedziałem?
Potem wypisuj sobie śmieciu, kurwa, te posty o tolerancji i tak dalej, a z ciebie wychodzi prawdziwe ja, ty kurwo jebana, stary.
Ale ty nie słyszałeś, co ja powiedziałem? Stop, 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 stop. Ale słyszałeś, co ja powiedziałem?
Jak ja cię gdzieś, kurwa, spotkam...
Słyszałeś, co ja powiedziałem? Słyszałeś, co ja powiedziałem, to sobie wróć. Boxdel, niech on zamknie na chwilę mordę. Ja powiedziałem, jak powiedziałeś, jak powiedziałem do ciebie chuj ci w dupę, ty mi powiedziałeś coś tam, coś tam, to mówię jeszcze powiedz do mnie pedale, pedale do mnie powiedz, tak powiedziałem. Bo kurwa, stary, ja mam wyjebane w to, jak ty mnie nazwiesz, ja mogę być dla ciebie pedałem, kim chcesz, stary. Ty jesteś nikim, kurwa. Skończyłeś się. Fame M M A to jest twoje życie. Ten telefon, że ja teraz dzwonię, to jest twoje życie. Gdyby nie to, to ty byś był kurwa nikim, rozumiesz? Więc trzymaj się, miłego wieczoru dla ciebie.
Ale co byłbym nikim, stary? Gdyby nie to, to bym, kurwa, robił sobie muzykę i miał mnie wyświe...
Po, pocałuj.
Ale z... czy ty przygłupie nie rozumiesz, że ja dostałem pytanie i na to pytanie odpowiedziałem, kurwa.
Ale nie ma problemu. Ale to pytanie to ci się śni po nocach, kondonie, bo nie masz innego tematu.
Ale co, kurwa, mi się śni po nocach, stary?
Nie masz innego tematu.
Ty mi się śnisz po nocach, stary, kurwa.
Widzisz, ja do ciebie coś mówię, a ty powtarzasz to, co ja mówię. Ty powtarzasz to, co ja mówię.
Zajmujesz tyle miejsca, że musiałbym spać dwadzieścia cztery godziny, stary, kurwa, żeby mi się cały bedoes przyśnił.
Kurwa, słuchaj.
Stul już mordę, stary, popisałeś się.
Dla mnie, słuchaj, stary, dla mnie, stary, temat nas, naszego bifu.
Na, napisz potem kolejnego posta, że kochasz mamę, kochasz swój gang, kurwa, i, to, i wolność, i swoboda, i tak dalej.
I co? I to jest wstyd? I to jest wstyd? To jest wstyd, że kocham mamę?
Nie, nie jest wstyd. Wstydem jest, że te populizm...
No to co ty pierdolisz, że co, że napiszę post?
Ale daj mi teraz powiedzieć, kurwa. Wstydem jest, że napierdalasz te populizmy, a jesteś taki jak w tym telefonie, kurwa.
Ale nic ci nie dam powiedzieć, kurwa, bo ty mi się wpierdalałeś w słowo. Posłuchaj.
Ja przynajmniej nikogo nie udaję, stary.
Ale posłuchaj, człowieku. Mówię ci, człowieku,
Jak mi Boxdel zadał pytanie, to ci mówię, że cię jebie. I tyle, stary. I to samo powiem na żywo. A, i to samo powiem w social mediach, stary. A ty grasz, kurwa, grasz i fakt, masz więcej wyświetleń, masz więcej pieniędzy, ale jesteś biednym, zakompleksionym człowieczkiem.
ale ja niczego nie gram. Ja niczego nie gram, tylko wiesz co? Coś ci powiem.
Jesteś takim człowiekiem, kurwa, jakim byłeś na żywo, ty pizdo, kiedy powiedziałeś do mnie, że chcesz, kurwa, zagrać fifę u Jurkowskiego, ty cioto, kurwa, i jesteś takim człowiekiem, jak wtedy Guzior was, kurwa, wyjaśniał, stary.
Ale kurwa. Kurwa. O kurwa, ale powyjaśniał, no.
Powiedziałem swoje.
Do dzisiaj, kurwa, wszyscy trzęsiemy portkami. Przed tobą i Guziorem. Dwa czarne konie quality, kurwa. Weź idź, kurwa, człowieku.
Guzior już nie jest w Quality, zjebie.
No, <laughs> no właśnie, kurwa, ty jesteś tylko dlatego, że masz to wpierdalać, kurwa. Posłuchaj mnie, bo kurwa, ty się galopujesz, ty zaczepiasz mnie non stop. Nie będzie żadnej walki, rozumiesz? Nie będzie. Mogę ci zapłacić, kurwa, żebyś zamknął mordę, człowieku, bo ja mam inne sprawy, ja się zajmuję zupełnie czymś innym.
No to po chuj tu, kurwa, dzwonisz, jak masz inne sprawy.
I ty teraz grasz, ale cichutko, cicho, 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 już daj mi powiedzieć, proszę.
Ale nie będziesz mnie uciszał, stary, kurwa, kim ty jesteś?
Bo ty teraz, o Jezu, dobrze, bo ty jesteś, bo ty jesteś takim wielkim kozakiem.
Ja nie będę grał w twoje gierki, pacanie, kurwa.
Nikt ciebie nie będzie uciszał. No tak, sorry, wielkiego Filipa nikt nie będzie uciszał.
A propos gierek?
Dobra, słuchaj, mordo. Mordo, na serio, wiesz, wiesz, co mi chodzi?
Nie jestem twoją mordą, kurwa.
O Jezu, no nie mów do mnie mordo, kurwa, stary. To weź mi jeszcze powiedz tak, że jestem garnek, kurwa, pedał, że nie mów do mnie mordo.
Ale ja nie powiedziałem, że jesteś pedałem, chłopie.
Ale powiedziałeś, jak ci powiedziałem chuj ci w dupę, to powiedziałeś, że dla ciebie to byłaby przyjemność, czyli nazwałeś mnie pedałem, tak?
No bo ty jesteś taki tolerancyjny i tak dalej, wiesz, no jest to dla ciebie przyjemnością.
Aha, czyli jak jestem tolerancyjny, jak jestem tolerancyjny, jak jestem tolerancyjny, to znaczy, że lubię się jebać w dupę?
Nie, ja też jestem tolerancyjny. Możemy się potulić, kurwa, po tym wywiadzie.
Jak jestem tolerancyjny, to znaczy, że lubię się jebać w dupę?
Co? To był punch sytuacyjny, już do tego nie dorabia ideologii, kurwa.
A, ale patrz, no zapomniałem, że rozmawiam, kurwa, z freestyle'owcem, kurwa, o I Q kostki, kurwa, chodnikowej.
No takim freestyle'owcem, że pisałeś, kurwa, do innych dób, że jara cię to, że wrzucają moją walkę z Boberem, stary.
Dobra, słuchaj, mordo.
Dostawałem screeny, zresztą o tym nawijałem, no to już nie będę się tego powtarzał.
Ale ja nie wiem, mordo, ty to, ty to, ty to, ty to robiłeś w dwa tysiące dwunastym? Ty wiesz, kurwa, w jakim ja jestem momencie w życiu, czy nie?
Ja widzę, że jest ten moment, że musisz zadzwonić, kurwa, żeby wyjaśniać, stary.
Bo ty chyba zostałeś tam.
Dostałem pytanie.
Nie, stary, jest taki moment, jest taki moment, stary, że zadzwonię powiedzieć ci tylko jedną rzecz. Chciałem ci tylko powiedzieć, że twoja kariera muzyczna z dniem dzisiejszym się skończyła.
No. No.
Twoja kariera freestyle'owa się skończyła, bo każdy ma w ciebie wbite. Jedyne, co ci zostało, to siedzenie i pajacowanie w internecie. Więc to tak jak ci mówię, nie, nie wchodź mi w słowo.
Dzięki, Amadeusz, ratujesz mi, kurwa, całe życie.
Czemu?
Naprawdę, to jest akurat prawda, to
A, że
Bo, bo
jest akurat prawda.
ten.
jesteś, jesteś, wiesz, tym gościem, który daje mi jeść. Już powiedziałeś, już, już powiedziałeś to, ale stary, powtarzasz, kurwa, to wszystko od pięciu czy sześciu minut.
To jest akurat prawda. Nie, poczekaj, poczekaj, bo nie skończyłem. Ale bo, bo, chcę, bo chcę dojść do meritum, chcę dojść do końca, spokojnie.
No jakie meritum, stary, no co mi powiesz, kurwa?
No, stary, uspokój się.
No dobra, mów, dobra.
Dasz mi powiedzieć?
Borek, mów, mów, powiedz mi prawdę.
Słuchaj, stary, za każdym razem przywołujesz tą solówkę, na której dobrze wiesz, co się stało.
Czy Ferrari to bohater?
No co, kurwa, się stało, stary?
Daliśmy sobie...
Wypłaciłeś mi low kicka, kurwa, sztukę, dostałeś mocniejszą ode mnie sztukę. Spytałem się ciebie, czy już chcesz, kurwa, skończyć, bo widziałem twoje oczy i powiedziałeś tak.
Stary, stary,
A potem szukałeś, kurwa, telefonu, który mi wypadł, stary, i poszedłeś mi po fajkę.
stary.
No ja pierdolę, przecież tam było debilu z osiem osób, które to potwierdzi.
Po fajkę tobie poszedłem? Poszedłem tobie po fajkę?
No poszedłeś po fajkę, bo powiedziałem ci, zapalimy szluga.
Nie no, stary, to ja nie wiem, kto w to uwierzy. Słuchaj, dobra, Filip, Filip, moja wersja jest taka...
Ja pierdolę, ja nie znoszę kłamstw, kurwa, stary, nie znoszę kłamstw.
Dobrze, ja też nie znoszę. I moja wersja jest taka, że dostałeś, kurwa, sztukę, ja dostałem sztukę, dostałeś, kurwa, sztukę i powiedziałeś tak, o, to w tobie, kurwa, lubię. I opuściłeś ręce, kurwa. I tyle, i podałeś mi rękę.
Nie, nie było tak, kurwa, ja pierdolę.
I tak było. I tak było, więc kurwa, zamknij się, człowieku.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Posłuchaj, coś ci powiem. Największe homofoby to są ci, którzy wyzywają od pedałów, kurwa. I to, i to są właśnie goście, to są właśnie goście.
Ale ja cię tak nie wyzwałem, ty kurwa dzbanie jebany.
Dość, dość tematu yy, gdzieś tam związanego z tym.
Dobra, nie ma problemu, stary. Wszyscy znają moje poglądy. Ja jestem pierwszym raperem w Polsce, który się opowiedział za L G B T. Ja ich wspieram pełnym sercem. Dlatego Filip, słuchaj, moje wsparcie idzie również do ciebie, ponieważ niedługo odpalamy, kurwa, naprawdę program dla gości takich jak ty. Będziecie się napierdalać, kurwa, w bagnie i, kurwa, za duże pieniądze.
Twoje, twoje środowisko jest kurwa bagnem, stary.
Zapraszam, kurwa, na ligę Filipek League, kurwa.
I to, że ty się wybiłeś, jest kurwa ta, takim wielkim bagnem w polskim kurwa hip-hopie.
Mordo.
Cały, ja mówisz, cały Boxdela, cały Białasa po stopach, stary.
Widzisz, jaki ty masz ból dupy? Widzisz, jaki ty masz ból dupy? Widzisz, jaki masz ból dupy, że mi się udało?
Cały Białasa po stopach za to, że kurwa się wyręczył w bifie z ulicą, ty kurwa pacjencie.
Patrz, jaki bo to jest to. Patrz, jaki masz ból dupy. Patrz, jaki masz ból dupy. Patrz, jaki masz ból dupy, kurwa. Ty jesteś nikim, człowieku. Naprawdę, podziękuj Boxdelowi. Trzymajcie się, życzę wszystkiego dobrego. Filip, to jest koniec naszej znajomości.
Jo, dwa jeden jeden pięć, pozdro. Pozdro Borek, miłość, peace, peace, peace.
Trzymaj się, wariacie.
Trzymaj się, byku,
Wszystkiego dobrego dla ciebie.
Ej, a ja chcę też powiedzieć jedno słowo do Bedoesa.
trzymaj się.
No.
Yy, ja mam twoją płytę, jestem fanem.
O, szacunek, dzięki, to ja ci coś powiem.
No.
Władca piekieł musi dzisiaj wjechać, kurwa.
O, kurwa!
Władca piekieł wjeżdża dzisiaj, kurwa. I stary, ja nie jestem ani za tobą, ani za nim, ale rozpierdol tą kurwę, bo mu się należy. Wszystkiego dobrego.
Pozdro. Ja też tu nie jestem między żadnym, ale mam płytę Bedoesa.
Dzięki za telefon. Na samym początku tylko chciałbym e, przeprosić gdzieś w imieniu, w imieniu Fejmu, że e, parę e, niepotrzebnych słów tutaj były gadane.
I miło mi się jej słuchało.
Oczywiście nikt się tutaj e, nie nazwał.